Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale z nowym filmikiem. Mam nadzieję, że wszyscy macie się dobrze i że jesteście zdrowi. Moje ostatnie parę dni było bardzo intensywne. Milan daje nam bardzo, bardzo popalić. Nie wiem, wydaje mi się, że ząbkuje, więc noce i dnie są bardzo nieprzespane, ale mam nadzieję, że niedługo to wszystko minie i będzie wszystko w porządku. Ja wracam do Was dzisiaj z nowym filmikiem, z filmikiem, który tak naprawdę jest jednym z najważniejszych filmików dla mnie. Będzie to filmik o tym, jak dowiedziałam się, że jestem w ciąży, o przejściu mojej ciąży, o porodzie i o połogu. Także zapraszam Was bardzo do oglądania. Polubcie proszę ten filmik, skomentujcie, no i dajcie mi suba, abyście wiedziały, kiedy pojawi się nowy filmik na moim kanale, no i oczywiście, aby było nas więcej. Mam nadzieję, że spodoba Wam się ten filmik i nie przedłużając już dłużej, zapraszam Was do oglądania. Więc obudziłam się pewnego razu i tak miałam dziwne przeczucie, że kurczę, czuję się, jakbym była w ciąży. Bardzo dziwne uczucie, nie wiem, jakoś w podświadomości bardzo też to tak czułam. Tym bardziej, że od paru dni ja mam bardzo dziwne rzeczy. Ja jadłam smażonki z pełną porcją majonezu, keczupu, bardzo dziwnie. Też bardzo dużo mięsa, gdzie ja w ogóle tak naprawdę nie jem mięsa, mnie to obrzydza. Nie wiem, jakoś naprawdę nie jestem zwolennikiem mięsa totalnie. Więc kupiłam sobie taki jeden z najtańszych testów ciążowych w Rossmannie. I sobie pomyślałam, a jak wyjdzie na ten najtańszy, no to będzie, a jak nie, no to nie, no jak jestem, to wyjdzie, jak nie, to nie. Logiczne. Więc zrobiłam ten test i pojawiła się najcieńsza linia, jaką tylko można zobaczyć. Nie wierzyłam tak naprawdę, że to jest w ogóle ta druga linia. Zadzwoniłam do mojej koleżanki, umówiłyśmy się na drugi dzień i kupiłyśmy inny test ciążowy, właściwie to dwa inne testy ciążowe z innej firmy, z plusem i z minusem, albo też takie były dwa paski. Najpierw zrobiłam ten z plusem i z minusem, no i oczywiście <laughs> wyszedł plus. I na paskach wyszły też dwie linie. Co prawda były już grubsze niż dzień wcześniej, bardziej widoczne. Ten z dnia wcześniej był naprawdę bardzo, bardzo delikatny, więc nie dało już się ukryć. <laughs> I pierwsze, co pomyślałam w tym momencie, to jest: matko kochana, raz, że będę mamą, a dwa, ja muszę to powiedzieć swojej mamie.
I w tym momencie ja się załamałam, bo wiedziałam bardzo dokładnie, co powie moja mama, jak ona na to zareaguje. I było tak naprawdę. Nie było może aż tak źle, jak myślałam, że będzie, ale było mniej więcej tak, jak myślałam, co było też oczywiste, bo ja miałam wtedy 20 lat, jak zaszłam w ciążę. 21, jak urodziłam Milanka, <laughs> więc naprawdę nie dziwię się mojej mamie takiej reakcji. Też bym pewnie tak zareagowała, słysząc o tym, że mój syn zostanie tatą w wieku 21 lat. Ale rzeczy się zdarzają. Moja mama przez pierwsze tygodnie, może miesiące dochodziła, oswajała się z tą myślą, ale z biegiem czasu wszystko się polepszało i z każdym USG, i z każdymi badaniami, jakby jak już się ruszał Milan, to już było ojejku, jejku. No a teraz to są w sobie zakochani, także wydaje mi się, że po prostu na takie informacje też bardzo często potrzeba czasu, także jak jesteście w podobnej sytuacji, to wiedzcie, że dajcie czas, nie duście, nie próbujcie na siłę, bo tak się nie da, tak się niczego nie zwalczy. Tylko po prostu dać troszeczkę czasu, odstępu, oswoić się z tym wszystkim i będzie dobrze. Jako kolejny dowiedział się Hektor. Hektor dowiedział się dzień później po testach ciążowych. I to był w ogóle dla nas bardzo specjalny dzień, bo akurat w ten dzień w pracy, my mieliśmy na godzinę 14, przyjmowaliśmy jako gości na recepcji partię CDU razem z panią Angelą Merkel, więc naprawdę u nas się bardzo dużo w ten dzień działo. A ja jeszcze dopięłam ten dzień moimi testami ciążowymi. Dzień wcześniej pojechałam też do H&M-u i kupiłam takie skarpetki z I love mom, I love dad. No i oczywiście pudełeczko, żeby to wszystko ładnie tak spakować, żeby było bardzo tak ładnie. I jadąc do pracy tramwajem, my wysiedliśmy na ostatnim przystanku, na przystanku końcowym. I już się nie mogłam powstrzymać <laughs> i dałam mu to pudełeczko. On to otworzył i tylko tak zobaczył: wirklich? <laughs> Więc wydaje mi się, że był bardzo taki, on bardzo się cieszył, ale też oczywiście na pewno jakby zastanawiał się, jak my to wszystko teraz ogarniemy, bo było bardzo dużo do ogarnięcia i to naprawdę jeszcze Wam opowiem. W każdym razie poszliśmy do pracy i następne 8,5 godziny my się w ogóle nie widzieliśmy, ponieważ okazało się, że ja przyjmowałam partię CDU, a Hektor musiał być na zewnątrz i tam jakby odbierać gości.
Więc 8,5 godziny bez rozmowy o czymś takim było bardzo ciężkim, ale jak skończyliśmy naszą pracę, to obydwoje widać było, że byliśmy bardzo szczęśliwi z tego powodu i rozmawialiśmy też bardzo dużo o tym. No i oczywiście zastanawialiśmy się, jak powiedzieć to naszym rodzinom, ponieważ jak wiecie, Hektor jest z Hiszpanii, a ja jestem z Polski. Mieszkając tutaj, było bardzo ciężko powiedzieć to osobiście, ale los nam sprzyjał i akurat i tak mieliśmy zaplanowany lot do Barcelony. 2 tygodnie później. Ja, Hektor i moja kuzynka Kornelia. Więc bardzo się cieszyłam, że już będziemy mogli powiedzieć to wszystko w Barcelonie. I zaraz po powrocie z Barcelony mieliśmy zaplanowany wyjazd do Świnoujścia, a ja musiałam i tak odwieźć moją kuzynkę, więc mogłam też to powiedzieć reszcie mojej rodziny, więc tak naprawdę wszystko nam pięknie zapasowało. Przez te 2 tygodnie wszyscy byliśmy tak poddenerwowani. Ja się bardzo cieszyłam, byłam bardzo podekscytowana. Oczywiście poszłam też do lekarza. Najpierw zrobiłam jeszcze jeden test z liczbą tygodni, w którym się jest w tygodniu w ciąży. Więc na tym teście wyszło pomiędzy trzecim a czwartym tygodniu. A potem poszłam parę dni później do lekarza. Na USG jeszcze nie było nic widać, ale raz, że było bardzo dużo powietrza w brzuchu, to już mi lekarz powiedział, że tak naprawdę to już jest oznaka ciąży. A potem została mi pobrana krew i na drugi dzień dostaliśmy jej wyniki. Okazało się, że jestem w 6. tygodniu. Także bardzo się też cieszyłam. Nie mogliśmy w to wszystko uwierzyć. No i zebraliśmy się za pakowanie rzeczy i wyjazd do Barcelony. Moja mama przywiozła Kornelię do hotelu, żeby odebrać mnie też z pracy razem. I pierwsze co, to musiałam oczywiście powiedzieć o tym Kornelii, no bo jak lecimy do Barcelony i wszyscy będą się cieszyć, a ona nie będzie wiedziała, o co chodzi, no tak trochę głupio, więc pojechałam z Kornelią do domu. Skończyłam chwileczkę wcześniej pracę niż Hektor. I jak o tym powiedziałam Kornelii, to Kornelia była też tak zszokowana, ale tak też szczęśliwa. Powiedziałam jej, że musimy to wszystkim opowiedzieć w Barcelonie, no i oczywiście w Szczecinie. Więc też powiedziała, że no pewnie pomogę tobie i tak dalej, więc bardzo fajnie. Na drugi dzień poleciliśmy do Barcelony. Hektor wziął ze sobą te skarpetki, które ja jemu dałam, ale po jednej skarpetce z każdej pary. No i przyjechaliśmy do Barcelony. Wszystko fajnie, wszystko normalnie, przedstawiamy moją kuzynkę, jego rodzicom i tak dalej, i tak dalej. I Hektor w pewnym <laughs> momencie daje im te skarpetki, a tata Hektora mówi po angielsku. Więc... Oh. <laughs> <laughs> Dostali te skarpetki i jego tata już się tak patrzył, a jego mama mówi, nie no fajna ta skarpetka, nie? Ale co to jest? Co to jest na palec? Co to jest? No i Hektor mówi, no przecież tu jest napisane kocham mamę, kocham tatę. A co to jest? No skarpetka. Więc się popatrzyli tak na nas i w tym momencie powiedziała Lucy, jesteś w ciąży? <laughs> Więc naprawdę była ogromna radość, oni się bardzo cieszyli, bardzo, bardzo. Jego mama się prawie popłakała, jego tata od razu poszedł do pianina grać różne melodie ze szczęścia. Bardzo fajnie. Bardzo się z tego powodu cieszyłam, że oni się cieszyli, więc to było jeszcze dla mnie większa radość. Oczywiście nie minęło 5 minut, już cała rodzina wiedziała, bo Lucy po prostu zadzwoniła do wszystkich po kolei, pisała wiadomości. <laughs> Jak na Hiszpankę przystało. Wracając potem z Hiszpanii do Polski, nie czułam się najlepiej, bo chyba zaczęły właśnie się te poranne mdłości. W ogóle bardzo złe samopoczucie miałam. <laughs> Więc najpierw przyjechaliśmy do Poczdamu, tutaj jeszcze się przespaliśmy. Musieliśmy też na drugi dzień odebrać samochód, żeby jechać dalej do Szczecina. No i pojechaliśmy do Szczecina, do mojej babci. I ja się tak zastanawiałam, mówię, Boże Święty, jak ja mam jej to powiedzieć? Nie wiedziałam jak zareaguje, nie wiedziałam, czy będzie lepiej, czy gorzej niż moja mama, nie miałam pojęcia. No ale myślę sobie tam, dobra, pojedziemy i zobaczymy. Przyjechaliśmy na obiad, Kornelia była, był jej brat, moja babcia i moja ciocia. Mojej babci powiedziałam w kuchni. <laughs> Powiedziałam, babciu, no muszę ci coś powiedzieć. Niedługo będzie o jednego członka więcej w tej rodzinie. I babcia najpierw chyba totalnie nie zrozumiała, o co chodzi. Mówi, babciu, jestem w ciąży. Więc jej reakcja była taka półna, taka chyba nie dowierzała do końca, co się dzieje, ale była też widać, że szczęśliwa, uśmiechnięta, nie była ani krzykła, ani płaczu, ani nic. Przyjęła to bardzo pozytywnie. No i o tym oczywiście powiedziałam Kryspinowi. Też się bardzo cieszył. <laughs> Tym bardziej, że jego, to jest chyba ciocia, matka chrzestna, miała rodzić tak naprawdę miesiąc przede mną, więc to byłby drugi dzidziuś, więc bardzo się z tego powodu cieszył. Pojechaliśmy na nasz urlop razem z Hektorem do Świnoujścia, odpoczęliśmy trochę, korzystaliśmy z naszego wspólnego czasu i tak skończyły się rozmowy z naszymi rodzinami. Ciąża na ogół przebiega bardzo dobrze, nie miałam tak naprawdę w ogóle problemów, jadłam bardzo dużo. <laughs> Naprawdę wręcz, jeżeli chodzi o mięso, majonez, ketchup, to mogłam codziennie, nie wiem, cały czas tylko to jeść. I moja mama też już powiedziała, że moja ciocia też powiedziała: Ola, zobaczysz, będzie chłopak. No będzie chłopak, no co ty jest, dziewczyno, będzie chłopak. Ja się łudziłam, że będzie dziewczynka, aczkolwiek też w podświadomości coś mi mówiło, że to będzie na pewno chłopak. Bardzo chciałam mieć dziewczynkę. Ale jak byliśmy na naszym USG, to lekarz powiedział, że no nie ma co ukrywać, chłopak się tak rozszerzył, że wszystko widać, więc wyszło na to, że będzie chłopiec. I bardzo się z tego powodu cieszyłam. Tak jak już mówiłam, tak sobie myślałam w podświadomości, że to naprawdę będzie chłopak, bo na dziewczynę to w ogóle nie wygląda. Więc trzeba było najpierw trochę przestawić swoje myśli, nie ukrywając, że się oczywiście z tego powodu cieszyłam, ale jednak liczyłam na coś innego, więc potrzebowałam chwileczkę, żeby się oswoić jakby z tą informacją. Nasze rodziny bardzo się cieszyły. Tata Hektora był przeszczęśliwy, że będzie to chłopiec, ponieważ jest to na razie jego jedyny wnuk. Ja też byłam szczęśliwa, tylko tak jak mówiłam, potrzebowałam na to troszeczkę więcej czasu. Na koniec ciąży tak naprawdę dostałam takich problemów z moim stanem zdrowia. Myślę, że byłam wtedy w 7. miesiącu ciąży, tak mi się wydaje, 7., 8. miesiąc. Jeszcze w 7. miesiącu ciąży robiłam moje egzaminy końcowe z hotelarki, więc w 34 stopniach jeszcze w moje urodziny zdałam swój egzamin. Też skończyliśmy o wiele wcześniej ten egzamin, ale to już nie o tym mowa. I potem chwilę po tych egzaminach, tak naprawdę chyba tydzień później mi się zaczęło. Nie mogłam chodzić, nie mogłam wstawać, nie mogłam się ruszać. Miałam straszny ból pleców, bolały mnie bardzo też nogi. Nie wiem dlaczego coś takiego się w ogóle działo. Czy był to za duży ciężar, czy może po prostu nie wiem. No nie wiem, ciężko jest sobie to w ogóle jakoś zrozumieć dlaczego. W każdym razie miałam to i jeszcze dostałam plamienie i to plamienie mnie bardzo zaniepokoiło, więc na początku sierpnia udałam się też do szpitala. Tam odbyłam w sumie już swoją rozmowę wstępną, tą, którą jakby już wam opowiadałam w filmiku wcześniej, odbywamy przed porodem, więc zostałam już jakby wpisana w karty. Okazało się, że z dzidzią jest wszystko dobrze, że ciąża ma się dobrze, on się rozwija bardzo dobrze. Jest to po prostu najprawdopodobniej moje samopoczucie. Pamiętajmy też o tym, że ostatnie wakacje były bardzo, bardzo gorące i dla kobiet w ciąży to naprawdę <laughs> nie było łatwe. Ale pani powiedziała, że jeżeli będzie gorzej, to muszę się zgłosić, a jeżeli nie, no to powinno być z dnia na dzień coraz lepiej. Poniedziałek, w tym tygodniu, w którym rodziłam, Zaczęłam mieć bardzo silne skurcze, brzuch mi też bardzo opadł i tak chodziłam już jak taka kulka, mówię, nie no, coś jest nie tak. Zadzwoniłam do mojego ginekologa, no i on powiedział, chodź do nas, musimy sprawdzić, co się dzieje. Podłączyli mnie pod KTG. Na KTG nie było jeszcze widać jakichś tam zwariowanych skurczy, to były raczej te właśnie przedskurcze. Też mnie zbadał, więc powiedział, no mamy tak pół centymetra rozwarcia, musimy zobaczyć, niech przyjdź jutro, przyjdź na kolejny dzień. No to przyszłam dzień później, znowu pod KTG, skurcze były troszeczkę wyższe, ale też rozwarcia brak, nic się nie dzieje. No i on mi powiedział tak, widzimy się w czwartek, w środę mam wolne, przyjdź w czwartek, zobaczymy, co jest w czwartek na tym KTG, no i wtedy zobaczymy, co dalej, bo tak naprawdę ja byłam już w 38 tygodniu, także to już była sama końcóweczka. Przyszłam w czwartek, podłączyli mnie do KTG, potem mnie zbadał lekarz i powiedział tak, no ja Ci daję z 3 dni, albo z 2, zobaczysz, jeszcze teraz urodzisz. <laughs> Dostałam termin też w razie czego na przyszły tydzień, na czwartek, ale on powiedział, ja nie wierzę, że Ty przyjdziesz na ten termin, bo mi się wydaje, że do tego czasu to Ty już urodziłaś. I to był czwartek, a chodziłam jeszcze z takim bardzo obolałym tym brzuchem. Bardzo się też tak dziwnie czułam. W piątek miałam z kolei znowu ten przypływ tej energii i w sobotę rano o godzinie 5 najpierw musiałam iść do toalety, więc odszedł mi mój czop śluzowy. Ale tak sobie myślę, no ten czop to odchodzi to przed porodem, ale nawet dnie albo tygodnie przed, więc się nie przejmowałam. Położyłam się z powrotem do łóżka i tak mówię, kurczę, naprawdę jakieś silne te skurcze się zrobiły. No i kręciłam się z boku na bok, nawet chyba na 10 minut zasnęłam i obudziłam się i w pewnym momencie tylko tak mówię, albo się posikałam, <laughs> albo właśnie odeszły mi moje wody płodowe. Więc obudziłam Hektora, mówię, Hektor, Hektor, chyba odeszły mi wody, wody mi odeszły. Hektor wstał jak nigdy, on nigdy tak nie wstaje szybko i mówi, Boże, jak to odeszły ci wody płodowe? Ściągnął tą kołdrę, patrzy, łóżko było zalane i mówi, no to na pewno nie, no siku to na pewno nie jest. Więc ja zadzwoniłam szybko najpierw do mojej cioci, mówię, co mam robić? A moja ciocia, no jak to co, no jedź do szpitala. Potem napisałam do mojej mamy SMS-a, właściwie to nawet nie wiem czemu SMS-a, ale dziwnym trafem moja mama o godzinie 6 rano odczytała tego SMS-a, że odeszły mi wody, to moja mama, jestem za 10 minut, jedziemy do szpitala. Okej. Miałam spakowaną swoją walizkę, więc bardzo się z tego <laughs> powodu cieszyłam. Ubrałam się.
W dresy, taką zwykłą jakąś bluzkę, taką najluźniejszą i bluzę chyba. Ale problem polegał na tym, że których majtek jak nie założyłam, to ja byłam po prostu 2 minuty później cała mokra. I nie wiedziałam tak naprawdę, jak ja mam do tego szpitala dojechać. Więc założyłam jeszcze jedne gacie i było mi w tym momencie obojętnie, czy ja zaraz będę cała mokra, czy nie, musimy jechać. Wzięłam ze sobą też ręcznik, w razie czego, żeby nie pobrudzić jedzenia. A że szpital mam zaraz koło domu, tak naprawdę to jest, nie wiem, no 5 minut samochodem. To było też super. To, że była godzina 7 rano, też nam bardzo pomogło, bo nie było ani korków. Przed szpitalem było miejsce, żeby zaparkować, więc naprawdę bardzo dobrze. No i trafiłam od razu najpierw na porodówkę, bo tam się zgłaszamy. Przyjęła mnie moja położna, podłączyła mnie pod KTG, nawet jak mnie pani otworzyła drzwi od tej porodówki i to tak tylko stanęła i już widzę, rozumiem, no to co, wchodzimy. <laughs> Więc też było już oczywiste, że rodzę. Podłączyli mnie do KTG, te skurcze były już dość silne, aczkolwiek nie jeszcze takie silne, że powiemy, ok, zostajesz na porodówce, więc zostałam wysłana na oddział ginekologii. Tam musiałam przejść przez całą moją jakby falę skurczy, przez naprawdę bardzo dużo. Ja rodziłam 20 godzin i uwierzcie mi, że te 20 godzin to były najdłuższe 20 godzin mojego życia. Było bardzo ciężko. Ja zostałam przyjęta o godzinie 7 rano, o godzinie 10 ja miałam skurcze co 2-3 minuty, ale nie było rozwarcia i to było w tym wszystkim najgorsze. Straszne też było to, że mnie to tak wszystko bolało, <laughs> że nie mogłam nawet wstać z łóżka i rozchodzić tych skurczy. Tak jak mi mówię, wstańcie i pochodźcie. Ja nie dawałam rady, mnie to tak bolało, ja pchałam łóżko nogami, odpychałam, broniłam się jak mogłam. Co najprawdopodobniej spowodowało też to, że nie miałam rozwarcia i ten poród nie szedł do przodu. Wchodziłam pod prysznic, właściwie to cały czas pod nim stałam, to trochę pomagało, ale jak wychodziłam, to z kolei znowu bolało i nie dawałam sobie rady. O godzinie 16 znowu mnie zbadali i było tylko centymetr rozwarcia, a czas nam się kończył, ponieważ macie tylko jakiś okres czasu, żeby spróbować samemu jakby dojść do tego rozwarcia od pójścia waszych wód płodowych, bo w pewnym momencie te wody się kończą, no i oczywiście dziecko jest pod pewnym ryzykiem, więc o godzinie 17 chyba, czy 18 zostałam zawieziona na porodówkę bez rozwarcia jeszcze, z tym 1 centymetrem.
I moja położna powiedziała, dobra, czyścimy Cię, nie ma co przedłużać, bo te skurcze dochodziły do 89 na KTG, 90 było 89, to zależy, były bardzo, bardzo silne i to dziecko chciało wyjść. Także zostałam wyczyszczona i dostałam znieczulenie, za co Bogu dziękowałam, bo w tym momencie naprawdę myślałam, ja już byłam tak zmęczona, że ja pomiędzy skurczami to już zasypiałam, więc było źle, ale moje znieczulenie po godzinie przestało działać. I tak się często nie dzieje u kobiet ogólnie, tylko oczywiście musiało się to zdarzyć u mnie. Więc przyszedł kolejny anestezysta, totalnie niemiły pan, mam nadzieję, że on już tam nie pracuje. I cały czas tylko, no niech już tak pani nie krzyczy, niech już się pani uspokoi, no dobrze, dobrze, już jest godzina 25, niech już się pani uspokoi, bo tu ludzie są. Ja sobie myślę, no chłopie, ja tu rodzę, mnie to wszystko boli, dajże pan to znieczulenie. Więc dał mi znieczulenie i to już mi naprawdę tak dokopało, że byłam sparaliżowana od pasa w dół. Nie czułam w ogóle moich nóg, nie czułam skurczy, no zrobiło się naprawdę źle, bo dostałam tego za dużo. Najprawdopodobniej jeszcze dawali mi po prostu za złą dawkę. Także byłam też bardzo na to zła. I w pewnym momencie ciśnienie Milana zaczęło skakać tak do góry, że był też pod ryzykiem, więc oczywiście naraz zlecieli się lekarze pediatrzy i musieliśmy podjąć decyzję. Dostałam pół godziny na to, żeby urodzić naturalnie, a jeżeli nie, to powinnam mieć cesarskie cięcie. I ja błagałam moją położną, mówię, niech pani robi co chce, ale ja chcę urodzić naturalnie, ja chcę to przeżyć, chcę to czuć. Ja go nosiłam 9 miesięcy, ja teraz chcę to zrobić. Więc one mi pomogły. Robiłyśmy różne jakieś wygibasy, pomagała mi, też jakby próbowała mi rozruszać te nogi, żeby chociaż trochę to czucie wróciło. Dużo, dużo rzeczy się działo. No i doszliśmy do tego punktu, że zaczęłam przeć i w pewnym momencie pani mi powiedziała, że nie prę na tyle dobrze, żeby on wyszedł, a on już był w kanale rodnym. Więc przepraszam. Więc przyszła kolejna pielęgniarka i zaczęła mi ugniatać, tak jak kiedyś na kobietę, na brzuch, ręce. Cisnęła tak, żebym mogła spuścić dziecko jeszcze niżej i niżej. Ja nie miałam jak oddychać już.
bo było mi bardzo ciężko, jak gniotła mi wszystko tam, żeby wypchać jego, więc kiedy ona cisnęła, mówiły mi, żebym parła, a ja nie mogłam, bo nie mogłam <laughs> nawet złapać powietrza, było naprawdę bardzo ciężko. I skończyło się tak, że Milan miał poród kleszczowy, to znaczy, że utknął w kanale w pewnym momencie i musiały panie pociągnąć go kleszczami i wyciągnąć go. Ale dla mnie w tym momencie było najważniejsze, że urodził się zdrowy. Od razu jak został urodzony, ja już czułam ostatnie to parcie, jak mogłam ja już sama, bez tych kleszczy go jakby wypchać, więc to już czułam bardzo dokładnie. Najpierw zobaczyłam jego główkę, no potem wyszła cała reszta i to było dla mnie po prostu jak coś najpiękniejszego na świecie. Panie mi go pokazały, mogłam go na sekundę przytulić, dać mu buziaczka, ale Hektor nie mógł odciąć pępowiny, ponieważ moja pani doktor, ginekolog i pani od dziecka spojrzały się na siebie i w tym momencie go wzięły. Dobrze jest, chociaż dobre jest to, że łóżeczko dla dziecka jest zaraz obok nas, prawie tam, gdzie badają dzieci, więc ta pani go wzięła, wyczyściła, oczyściła drogi oddechowe i po chyba minucie, nawet może trochę mniej, zaczął płakać, więc wtedy chyba wszyscy <laughs> na raz odetchnęli totalną ulgą. Wszyscy byli bardzo szczęśliwi. Malutki płakał, był zdolny, był stabilny, wszystko było dobrze. Od razu jak pani go oczyściła, zbadała, osłuchała, ubrała, <laughs> to dostałam ja go z powrotem do siebie na rączki i to było najpiękniejsze uczucie, jakie tylko mogłam mieć. On był prześliczny, jest prześliczny, jest kochany, wspaniały. Od razu też spróbowaliśmy z naszą laktacją. Milan bez jakichkolwiek problemów przystawił się do piersi i pił swoje mleczko, więc byłam bardzo szczęśliwa, chociaż wyglądało to naprawdę w pewnych momentach bardzo drastycznie. Także zostałam nacięta, były kleszcze, ale mimo to byłam najszczęśliwszą kobietą na świecie, najszczęśliwszą mamą i byłam z siebie bardzo dumna. Urodziłam mojego maluszka 15 września o godzinie 2:12, dokładnie miesiąc po urodzinach Hektora, też 15 sierpnia, <laughs> więc byliśmy bardzo szczęśliwi. Nasze pierwsze dni były wspaniałe, przytulaliśmy się, Naprawdę korzystaliśmy z tych wspólnych chwil, bo było fantastycznie. Milan też miał potem troszeczkę żółtaczki, więc musiał być pod niebieskimi lampami, ale koniec końców wszystko było w porządku i po 4 dniach wyszliśmy ze szpitala jako świeżi rodzice. Bardzo się z tego powodu cieszyliśmy, naprawdę byliśmy bardzo podekscytowani i wiedziałam, że będzie wszystko dobrze. To była historia mojego porodu. Proszę, jeżeli macie ochotę, dzielcie się również ze mną Waszą historią w komentarzu. Napiszcie, jaki był Wasz poród, czy był on skomplikowany, czy nie, czy taki, jaki właśnie sobie byście wymarzyły. Bardzo mnie to ciekawi. Mam nadzieję również, że podobał Wam się ten filmik. Jeszcze raz proszę, dajcie lajka, skomentujcie lub dajcie mi subskrypcję, aby było nas więcej i byśmy mogły stworzyć taką fajną grupę fajnych babek i oczywiście nie tylko. I żebym miała też więcej motywacji do robienia takich filmików. Napiszcie mi też proszę, czy macie może jakieś pytania związane z tym filmikiem lub ogólnie z porodem albo ciążą. Ja bardzo chętnie na nie odpowiem. Tak jak mówiłam też w pierwszym filmiku, ja nie jestem żadnym naukowcem ani lekarzem. Ja wypowiadam się tak naprawdę z mojego własnego doświadczenia, bo ciężko jest mi się też wypowiadać na jakieś tematy, gdzie nie mam totalnie zielonego pojęcia, więc czegoś takiego też nie będę robiła. Ale jeżeli macie jakieś pytania, to bardzo chętnie możecie je zadać, ja na nie odpowiem po prostu z mojego doświadczenia. Dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało i widzimy się w przyszłym filmiku. Do zobaczenia i miłego dnia. Pa!